Witam miłośników przyrody, górskich wędrówek i pięknych krajobrazów na naszym kolejnym spotkaniu z przyrodą Beskidzkich Parków Krajobrazowych. Miesiąc temu w marcu spotkaliśmy się w terenie, aby zobaczyć, jakie akurat rośliny spotkamy w okresie kwitnienia i kilka gatunków oczywiście udało nam się omówić. Teraz w kwietniu powtórzymy tą akcję, ruszamy w teren, zobaczymy, co gdzie kwitnie, jakie rośliny możemy spotkać i spróbujemy je rozpoznać. Zajęcie jest bardzo ciekawe, pozwala nam po pierwsze poruszać się troszkę po terenie, daje nam troszkę kontaktu z przyrodą, a przy okazji zawsze coś jesteśmy w stanie zapamiętać i troszkę wzbogacić swoją wiedzę. Pamiętajmy też i zwróćmy na to uwagę, że w przyrodzie z dnia na dzień wszystko się zmienia, szczególnie teraz w tym intensywnym wiosennym okresie. Cały czas pojawiają się nowe gatunki roślin, które zaczynają kwitnienie, część z nich przekwita, więc cały czas ten proces postępuje i będzie trwał jeszcze przez wiele miesięcy. Ale zmienność w przyrodzie w tym okresie jest tutaj bardzo intensywna. Dziś, podobnie jak w poprzednim odcinku z marca, również znajdujemy się na terenie administracyjnym miasta Żywca i również zaczniemy od żywca. Z tym, że wtedy zaczęliśmy od żywca gruczołowatego, a dziś od żywca cebulkowego. Różnią się te dwie roślinki od siebie i to znacznie. Przede wszystkim to, co nam się rzuci w oczy, to kolor kwiatów. Żywiec gruczołowaty ma kwiaty w kolorze intensywnie fioletowym, natomiast żywiec cebulkowy, jeżeli zwrócimy uwagę, kolor kwiatów ma jaśniejszy, taki bardziej kremowy, liliowy, lekko przechodzący w fiolet. Tu jeszcze warto przypomnieć, iż występują także żywce dziewięciolistne, ale ich kwiaty są żółte, więc to już całkowicie nie ma możliwości, aby się pomylić. Żywiec cebulkowy lubi rosnąć w lasach bukowych, głównie z takimi drzewostanami jest kojarzony, ale tutaj akurat buków nie ma, a też sobie rośnie. Ciekawostką jest to, iż żywiec cebulkowy rozmnaża się wegetatywnie dzięki bulwkom, które znajdują się tu na łodyżce przy liściach. To łatwo zauważyć, są one charakterystyczne, niewielkie, ale w takim kolorze brązowym, brunatnym i są bardzo dobrze widoczne. Czasami, tak jak tutaj, tworzą żywce bardzo duży łan i naprawdę prezentują się malowniczo, szczególnie na tle zielonego podłoża samej rośliny, ale także innych, które się tutaj dookoła pojawiają. Jest to roślinka charakterystyczna, jak wspomniałem, dla lasów bukowych i często w takich lasach można ją spotkać. Ale pojawia się w wielu innych miejscach, także na pewno nieraz ją spotkacie. Żywiec cebulkowy.
O, jakie piękne kaczeńce, albo kaczyńce, bo i taką nazwę stosuje się do tej rośliny. A jest to knieć błotna. Roślina bardzo pospolita w całym kraju, lubi tereny wilgotne, podmokłe, czasami bagienne, tak jak tutaj, albo brzegi potoków, czyli wszędzie tam, gdzie jest w miarę wilgotno, a nawet i bardzo wilgotno. Roślinka piękna, charakterystyczna, yy, trudno ją pomylić z jakąkolwiek inną rośliną, choćby ze względu na wielkie, piękne, żółte kwiaty. Co ciekawe, ta roślinka ma w środku w miarę pustą łodygę. Dzięki temu, jeżeli jest obszar zalewowy, ta roślina po prostu nie tonie, unosi się na powierzchni wody, ponieważ powietrze zawarte w łodydze troszkę ją wynosi na zewnątrz. Działa właśnie tak na zasadzie pływającego balonika, z tym, że bardzo długiego. Piękna roślinka, jak się okazuje, jednak jest trująca. Bydło takiej rośliny nie zjada, stąd też na łąkach, szczególnie wiosną, gdy już mamy świeżą trawę, ale gdzieś w miejscach podmokłych rosną kaczeńce, nie są one przez bydło zjadane i dlatego możemy cieszyć oczy tą ślicznie kwitnącą rośliną. Każdy z Was ją na pewno zna, każdy z Was ją na pewno widział, w wielu miejscach się pojawia. Knieć błotna. Bluszczyk kurdybanek. Bardziej oryginalnego miejsca dla tej rośliny nie mogliśmy znaleźć. Mamy tutaj ścięte przez bobry drzewo, pod drzewem mnóstwo zgryzów, które pozostają po działalności bobrów i właśnie w tym miejscu postanowił sobie wyrosnąć tenże oto bluszczyk kurdybanek. Roślinka pospolita na terenie całego kraju, w wielu miejscach można ją spotkać. Oczywiście posiada swoje preferencje, jak każda roślina, ale jest na tyle tolerancyjna, że spotkać ją można i w bardziej nasłonecznionych, i bardziej zacienionych miejscach, nie tylko w terenie, ale również w ogródkach przydomowych. Także każdy z Was z pewnością już ją widział, a jeżeli nie, to na pewno się na tą roślinę natknie. Niegdyś w medycynie ludowej była oczywiście wykorzystywana przy nieżytach dróg oddechowych, czy też przy bólach brzucha, przy zapaleniach układu moczowego, także miała swoje zastosowanie. Również jako przyprawa o korzennym nieco smaku. No ale tu już wykorzystanie roślin do takich celów spożywczych, no to już wymaga pewnej wiedzy, doświadczenia i przede wszystkim, aby sobie nie zaszkodzić, trzeba się z taką tematyką dokładnie zapoznać. Roślinka charakterystyczna, płoże się troszkę po podłożu, ma piękne, choć drobne, fioletowe kwiaty. Rzuca się w oczy, ponieważ bardzo często tworzy całe dywany, yy, takie właśnie o odcieniu zielono-fioletowym, czyli miks koloru liści i kwiatu. Nieraz na nią traficie i to będzie właśnie bluszczyk kurdybanek.
A cóż to za kolejne kaczeńce? Jakieś takie mniejsze, drobniejsze, bardziej wątłe. Może to jaskry? No na jaskra to jeszcze troszkę za wcześnie. A w takim razie będzie to ziarnopłon wiosenny. Roślina również pewnie wszystkim znana, o pięknym, żółtym kwiecie, ale taka niepozorna, drobniutka. Z tym, że często potrafi porastać bardzo duże przestrzenie, bardzo duże obszary i również często lubi takie tereny troszkę cieniste, wilgotne i spotkać ją możemy zarówno w lesie, gdzieś nad brzegami potoków, ale także w ogródkach tych naszych przydomowych, gdzie potrafi bardzo szybko się rozprzestrzeniać. Co ciekawe, u nas jest to roślina pospolita, w zasadzie na terenie całego kraju, w górach również aż do końca piętra Pogórza się pojawia. Natomiast w Ameryce Północnej, w Japonii, w Australii czy też w Nowej Zelandii jest to roślina inwazyjna, czyli taka dość niebezpieczna i niepożądana w tamtych regionach. U nas natomiast rodzima, pospolita, bardzo często spotykana. Jestem pewien, że każdy z Was ziarnopłony widział nieraz, wędrując sobie po lesie, gdzieś nad rzeką, nad potokiem, czy nawet u siebie w ogródku. Ziarnopłon wiosenny. Niedługo przekwitnie, później zanikną liście i śladu po niej nie będzie. Na naszym spotkaniu oczywiście nie może zabraknąć śledziennicy skrętolistnej. Bardzo ciekawa i charakterystyczna roślinka, głównie ze względu na swój kolor. Taki bardzo mocno zielony, jasno-zielony, szczególnie w tym początkowym etapie, gdy ona wyrasta, jest bardzo taka jaskrawa, wręcz seledynowa i faktycznie bardzo łatwo ją zobaczyć. Jeżeli spojrzymy z góry, trudno stwierdzić, gdzie ona ma kwiat. A to dlatego, iż kwiat ma bardzo zredukowany i jakby nie wyróżnia się na tle całej zieloności, bo dookoła kwiatu posiada liście w tym intensywnym kolorze, które działają jako wabik. Stąd też właśnie jest taka dość niepozorna, jeżeli chodzi o wyróżnienie liści i kwiatu. Ale roślinka ta ma też ciekawą nazwę – śledziennica. Czy ma to związek ze śledziami? Otóż nie, ze śledzioną. Dawniej, w dawnych czasach używano właśnie tej rośliny podczas leczenia dolegliwości związanych ze śledzioną. Natomiast gdzie ją znajdziemy? W wielu miejscach cienistych i podmokłych, takich wilgotnych, często też nad brzegami potoków. W takich miejscach śledzienicę bardzo łatwo można znaleźć. I bardzo często też nie rośnie pojedynczo, ale w całych skupiskach, często tworząc bardzo rozległe dywany, seledynowe, takie jaskrawe, aż bijące po oczach. Piękna wiosenna, wczesnowiosenna roślinka. Warto na nią zwrócić uwagę.
I jeszcze taka ciekawostka. Otóż w marcu obserwowaliśmy zawilca gajowego. Tymczasem tuż przed nami rośnie zawilec żółty. Te dwa gatunki są do siebie podobne, ale to, co je odróżnia i co widać na pierwszy rzut oka, to jest kolor płatków kwiatów. Zawilec żółty, jak sama nazwa mówi, ma je po prostu żółte. Tymczasem zawilec gajowy ma kolor płatków kwiatu białe. Mamy to szczęście, że rosną obok siebie, więc możemy bardzo łatwo to porównać. Zawilec żółty nie występuje tak często jak zawilec gajowy, trudniej go spotkać, ale nie jest to niemożliwe. Akurat w tym momencie dziś jesteśmy w sercu Żywieckiego Parku Krajobrazowego, ale można też spotkać zawilce żółte w różnych innych miejscach, również bliżej miast, bliżej wiosek, w takich właśnie okolicznościach, gdzie mamy troszkę wilgotny teren, troszkę taki przycieniony, w takich miejscach zawilec żółty lubi sobie występować. I jeszcze na koniec taki oto rarytas, tocja karpacka. No jeszcze nie w pełni kwitnienia, troszkę jej brakuje, ale już widać tutaj niepozorne, drobne, żółte kwiaty. Gatunek wyjątkowo rzadki, znany z nielicznych stanowisk, generalnie preferuje takie tereny wilgotne, w pobliżu jakichś niewielkich cieków, potoków, takie właśnie troszkę przycienione, tego typu miejsca sobie wybiera. Gatunek jest dość niski, to też musimy się już całkowicie położyć, żeby się tutaj do niego zbliżyć, ale rzuca się w oczy swoimi żółtymi kwiatami. Jest pod ochroną, także pamiętajcie, że jeżeli ten gatunek spotkacie, tocję karpacką, absolutnie nie wolno jej zrywać, niszczyć czy też wykopywać. Jest to ciekawa, bardzo interesująca roślinka i warto zagłębić się coś więcej na jej temat. Jak widać po naszym dzisiejszym spotkaniu warto ruszyć w teren, warto przeobserwować przyrodę i zobaczyć, co się w niej cały czas dzieje, jak ona bardzo się zmienia. Warto też podczas takich wędrówek, i tutaj przypomnę, mieć ze sobą również jakiś atlas do rozpoznawania roślin, albo choćby używać aplikacji, bo są takie, które rozpoznają po zdjęciu roślinę. Tu jednak należy pamiętać, że aplikacje, no to są jednak tylko aplikacje i nie zawsze dają poprawną nazwę, więc też potem warto to potwierdzić w literaturze, tak aby mieć pewność, co znaleźliśmy i, i aby się dowiedzieć po prostu, jaką roślinę przyobserwowaliśmy. Jest to świetne zajęcie, świetna zabawa i można naprawdę przyjemnie spędzić czas. Przy okazji też wspomnę, aby pamiętać, iż niektóre gatunki roślin są objęte ochroną, ochroną ścisłą lub częściową i my wtedy w żaden sposób nie możemy ich zrywać, niszczyć, wykopywać.
w jakikolwiek sposób im szkodzić. I o tym też trzeba pamiętać, bo jeżeli ktoś zobaczy piękny kobierzec kwiatów i będzie chciał sobie zrobić bukiet, niech się najpierw zastanowi, czy jest to możliwe.